Hejka widzowie, to jest mój pierwszy y, filmik. I ogólnie jesteśmy teraz z moją kuzynką w kinie. I oglądamy sobie jakiś horror, nie wiem, co to jest. I nie wiem, co będziemy robić. Zapytam się jej. Dobra. Może idziemy na lody? Okej, no to idziemy na lody. Mm-hmm. Ice cream. Co? Dobra, miałyśmy iść na lody, ale dobra. Tutaj można zmienić kolor, więc biorę sobie fioletową. Albo symbolizujący mnie kolor. Taki tęczowy. Bo ja gram też w Minecrafta. I dajcie znać, czy chcecie też odcinki z Minecrafta. My sobie tutaj jemy. Oj. <laughs> Dobra. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Ja cię. Yy, zapytam się jej, co robimy. Zapytam się jej coś. Zapytam się jej, czy okradamy domki. Dobra, no to my się szybko transformujemy. Dobra, my jedziemy właśnie okradać pierwszy domek. Może usunę sobie już tą babeczkę. Gdzie jest ta babeczka? Bo tu mi coś zacięło i mi się nie chce usunąć. Ja wezmę śpiwór. Dobra. Ale matka.
Dobra, dawaj, wchodź, wchodź, wchodź. O kur. O kur. Dobra, mam bombę. Dobra, szybko, chodź, Julka, chodź, chodź, chodź. Dobra, mamy, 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 mamy. Matko. Matko, zabrała mi. Dobra, jestem. Usuwamy ślady zbrodni. I uciekamy. Dobra, lecimy do kolejnego domku. Dobra, wzięła. Dobra. Kurde. O nie. Zbanował nas. O kurde. Mm. Wezmę to. Weźmiemy czarny. Gdzie jest Julka? Gdzie on jest? Tutaj jest. Dobra. No i co się stało? Zbanował mnie tamten. I ja nie wiem, czy Julka jest odblokowana na tym domku, czy też y, zablokowana. Więc co? Nie. Nie. Czy ona mnie właśnie zostawiła i poszła sobie?
Eee, myślałam, że mi się uda. Ale najwyraźniej się nie udało. Gdzie ona jest? Napiszę jej dom. Dobra, pojedziemy tu i napiszmy jej, że domek piętnaście. Tak, piętnaście będzie git. Tu są jakieś białe ludki. Ej, ale czy ona w ogóle gra? Zobaczmy, czy ona w ogóle gra. O Jezu, ona nie gra. Piu. O, i kolejny mnie zbanował. No i ten odcinek tak właśnie wygląda. Szukam domku. Domek osiemnaście, serio? Oj. I... Matko. Nie. W tym domku ja nie wiem, gdzie jest safe, tak. Naprawdę. Naprawdę nie wiem, gdzie w tym domu jest safe. Dobra, szukamy innego domu. Matko, nie masz domu. Domek trzynaście. Otwarty. What? Yy, zjedźmy na dół. Czemu nie da się na dół? Aha. Zobaczymy coś. Tam jest safe. Tam jest safe. Tak, tam jest safe. Musimy tam dać bombę. Pyk. I pyk. No. I git. I na tym to chyba już skończymy ten odcinek, więc pa!